No to jest piękne właśnie, że to już chyba dwunasty mój sezon w Mistrzostwach Polski. Marzyłem o rajdach. E, też tak jak wy biegałem z kamerami i też jeszcze tu nieraz biegam, tak? Nagrywam, jestem dziennikarzem, ale to jest pięknie, piękne, że właśnie kolejny sezon mogę przystąpić w takiej stawce, tak? Nowy samochód, Skoda Fabia Rally dwa Evo.
Prawy cztery plus. siedemdziesiąt.
E, no pierwsze trzy odcinki niezadowolony, trochę coś tam źle sobie wyklikałem i pierwszy raz mi się Skodą źle jeździło przez pierwsze trzy O S-y. Teraz wróciłem do tego, co sobie wypracowałem i jest. Na razie, no mam nadzieję, że to się utrzyma ten czas, y, do końca, że to będzie pierwszy, bo no przed Grześkiem jesteśmy jeden i dwie dziesiąte.
E, Nie ukrywam, że przed pierwszymi odcinkami miałem takiego stresa, dawno to tego nie miałem, że tak trochę mnie takie dreszcze przechodziły, ale jak to ruszyło, to, to już się uspokoiło. Także jutro, dzisiaj to była taka przystawka, jutro będzie główne danie i myślę, że będzie się dużo działo na tych trzykrotnie przejeżdżanych odcinkach.
Nawrót. sto. Lewy dno.
Zajebiście. Wygraliśmy ten O S.
A. cztery trzydzieści siedem i osiem. Aż taką masz pewność?
Może być.
O tak. Brawo, super.
E, ogólnie bardzo dobrze. No, czwarte miejsce tuż za podium, dobre wejście w nowy sezon, wygrany pierwszy odcinek, taki normalny, nie miejski. Ja zawsze mówiłem, że lubię jeździć po mieście, takie próby K J S-owe, a tu Rościszów, Walim, wygrany O S, to taka karowa jakby, e, rajdu świdnickiego.